Myślę, że niejednego z nas może oburzać postawa nieuczciwych rolników z dzisiejszej Ewangelii. Zapewne sami doświadczyliśmy nieraz goryczy oszukania. Dlatego to uczucie może być szczególnie nam bliskie. Poszukujemy sprawiedliwości. Czy jednak Chrystus w takim właśnie celu opowiada dzisiejszą przypowieść? Aby przypomnieć o otaczającym nas w świecie nieuczciwości, abyśmy poużalali się nad naszym biednym losem ludzi często wykorzystywanych, niesprawiedliwie traktowanych i jednocześnie w jakiś sposób ograniczonych ewangeliczną moralnością. Jezus pragnie, abyśmy spróbowali odnaleźć się w tym obrazie, bo bardziej niż sądzimy, w naszym postępowaniu możemy przypominać owych nieuczciwych rządców. Tak wiele otrzymaliśmy od Boga. Wielu Bożych darów nawet sobie nie uświadamiamy. Życie, zdrowie, ale również jego brak, miłość, przyjaźń, wszystkie zdolności i talenty. To, kim jestem, w każdej cząstce istnienia, co stanowi jakieś dobro, które jest w nas, to wszystko jest niewyobrażalnym darem. Darem kochającego nas Boga. Darem, który często nie potrafimy przyjąć i być za niego po prostu wdzięcznym i odpowiedzialnym, tak jak prosi nas o to Bóg. Darem, który niestety marnujemy często swoją małostkowością i słabością. Dlatego bardziej niż nam się wydaje, możemy przypominać owych nieuczciwych rządców. Zatem spróbujmy, wsłuchując się w dzisiejszą Ewangelię, zadać sobie pytania. Jak wiele jest w naszym życiu spraw, których nie chcemy oddać Panu Bogu. Planów i relacji, które pragniemy zrealizować we własny sposób, na które mamy swój pomysł, przyjmując je tak, jak to jest dla nas wygodne, nie tak, jakby pragnął przeprowadzić nas przez nie Pan Bóg.
A przecież to wszystko, co mamy, czemu poświęcamy nasze życie i czas, powinno należeć do Niego, ukazywać Jego chwałę, bo to wszystko jest Jego własnością. Jezus w dzisiejszej przypowieści ukazuje miłosiernego Boga jako cierpliwego Pana winnicy, wciąż czekającego na należny mu plon. Bóg tak samo i dzisiaj wysyła do nas swoje sługi. Czyni to, stawiając na drodze życia każdego z nas różne osoby i wydarzenia. Daje je nam jako dar i zadanie, które mają zrodzić plon dobra i miłości. Nie wolno nam przegapić tych chwil, zmarnować ofiarowanych nam spotkań, bo to z nich składa się prawdziwy i najgłębszy sens życia. Życia, które pozwala odnaleźć drogę do nieba. To droga powołania, które nie wypełnia się w realizowaniu zadań i naszych pomysłów, ale w otwartości na to, co Bóg stawia przed każdym z nas dzisiaj, teraz, w tym właśnie momencie. Teraz mam dla Boga zrodzić należny plon, ponieważ jestem Jego winnicą i zarazem zarządcą każdego dobra, jakie On we mnie złożył, jakie we mnie rodzi. Przyjmijmy Jezusa zatem, jak przyjdzie dzisiaj do nas. Przyjmijmy, oddając Mu należny plon, poszukując tego, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co zasługuje na uznanie. Tak, aby Boże Królestwo było w nas.